Wróciłem.
Dawaj buziaka i siadaj, jedz zupę już.
Co jest na drugie danie?
E, kurczak, makaron, feta i pomidory. Może być?
Może być.
A jak tam w szkole?
Dobrze.
No a może coś więcej? Jakieś zajęcia, oceny?
Nie, nic yy, nie było. Wszystko w porządku.
A czy ty nie powinieneś dzisiaj wrócić wcześniej ze szkoły?
Oj, mamo, dzisiaj mam kółko plastyczne.
A, faktycznie, zapomniałam. A malowaliście coś na tej plastyce?
Yy, może.
Jak może? No przecież na plastyce zawsze się maluje.
Mamo, takie morze, nad które jeździmy na wakacje.
Aha, no i jak ci poszło?
No słabo. Dlatego, że pani powiedziała, że możemy inspirować się komputerem. No i, ja, i wpisywaliśmy hasło związane z morzem. I ja wpisałem hasło muszelka.
A widzisz? Ja dzisiaj na obiad ugotowałam makaron w kształcie muszelek. Fajnie, co nie?
Mamo, nie przerywaj mi. I jak wpisałem to hasło muszelka, to wyskoczyły zdjęcia z rozebranymi paniami.
Wiesz co, ten makaron chyba mi się rozgotował. Dzisiaj na obiad będą kanapki. No jedz tą zupę.
Nie mam ochoty.
No to będziesz czekał na kanapki.